Określone związki. Tak samo tu przy paleniu e, tych odpadów, bo to głównie jest papier i plastik, e, no powstają e, kilkaset najrozmaitszych związków. My żeśmy badali tylko te, które możemy się spodziewać i których jest teoretycznie najwięcej w tych e, spalinach. Problem tu powstaje następny. Jest to, powiedzmy, razem z powietrzem to się wszystko przemieszcza. I w danym momencie te związki, które żeśmy badali, to żeśmy porównywali do najniższych dopuszczalnych stężeń na stanowiskach pracy, jakie występują w zakładzie pracy. Tam jest określonych kilkaset, prawie osiemset chyba związków, które występują na i, i które sanepid bada na stanowiskach pracy. I my żeśmy porównywali i dam na przykład e, chlorek na przykład winylu. Jeśli jest e, tutaj e, albo benzen na przykład, jeśli jest jeden przecinek sześć, prawda, to to, co my żeśmy badali, to w ogóle jest kilkadziesiąt razy mniej niż dopuszczalna wartość na stanowisku pracy. Czyli ilości te, które występują w powietrzu, są tutaj minimalne.